Też z narzędziem jakby co.
Ale jeszcze nie mamy wybrać, więc na razie na początku robicie płyn.
Tak, wiem. Dobra.
I nalewamy 6 litrów, tam chyba w zadaniu jest, nie wiem, 6 litrów.
Przykładowo, niech będzie.
Przykładowo, niech będzie 6 litrów.
No tak.
I mam 6 litrów wlać, czy szkoda wody?
Lej.
Hej!
Lejemy, lejemy. Dziewczyna, a bo wy tam coś piszecie jeszcze?
Nie.
Ja też sobie piszę.
A, dobra.
A jak ja jestem zrozumiałem?
Dobra.
To akurat już widziałam wczoraj.
Dobra, lejemy, lejemy.
Trzeba pokazać, że jest faktycznie litr.
I ma być mieszadełko, tak?
Tak.
A ile procentowo?
Nie wiadomo jeszcze. Chyba 0,5% ma być.
0,5%.
Ten koncentrat półprocentowy chyba działa, tak?
Tak, 0,5%, 5 minut. A muzyka nie może grać jakaś w tle?
Tak, oczywiście.
<laughs>
Znacie tą ją Leosię?
Tak. No, ja widziałam.
Znaczy,
A ja ostatnio w Rodzypinie mijałam tą. Dejn, tak? Dejn?
Dejna. Bo oni mieszkają w Berlinie.
No, jechała tę. To tylko dlatego, że popatrzyłam na tablicę rejestracyjną.
Szaki.
A później ona taka wytatuowana na twarzy mijała ją światło. Mówię, co ona tu robi na mojej wsi? Ona tam mieszka w Radzypinie?
No.
Tak, w Racku.
a ta Leosia to jaki ona rodzaj muzyki?
To Dejn?
Nie wiem.
Bo
Wiesz co, ja nie widziałam tylko na
Rozrywkowy.
u mnie
tam, ale też ci pokażę.
te kiełbasy było słychać.
Ale, a to nie mówi pani o aferze? Co było? Bo ona miała taki topik, co nie? I ten top się, tak jak staniki niektóre są zapinane na taki,
Piąty. Piąty.
Teraz
że tak.
Ja nie wiem, kim ona jest.
przedwczoraj?
Co?
Teraz przedwczoraj na koncercie? Czy... A, nie.
Nie, chyba we Wrocławiu czy coś.
Nie, ja mówię, ona miała
I tutaj jest, że 6 litrów i dolewamy 30, czy to jest 6 i odejmujemy?
Nie, 6 odjąć i doleć.
Dobra. To jest piąty.
A, blogerka. O. Marina Surma ona się nazywa. Promuje zdrowe odżywianie i regularne treningi.
30 czy 15, Beata?
30.
30 na 6 litrów, żeby ci wyszło 0,5%.
6 litrów to 30.
Jakbyś miała na 3 litry rozrobić, to dasz 15 mililitrów.
Dobra, i teraz tak, wlewamy 6 litrów. Odejmujemy miareczką 30.
I dolewamy płynu.
Ale nie, teraz jeszcze pani Szoka mówiła, że trzeba oczyścić, osuszyć ten pojemniczek, jeśli z tego samego odejmowałaś wody i chcesz wlać koncentrat.
Bez przesady.
Bo w tej wodzie, bo w tym pojemniczku może zostać
Pani Aniu?
woda i że trzeba osuszyć.
Okej, dobrze.
No jak chce pani osuszyć, niech pani osuszy, no ale przecież i tak zostanie na ściankach.
No nie muszę osuszyć, dobrze.
Lej ten płyn, ty!
No wlałam.
Ale lej tutaj na żywo.
Wlać?
Lej! Kuźwa, kupi.
Ale to nie będzie ten stricte, tak?
Nie, jakiś inny. Ja się zawsze zastanawiałam, jak to działa, o co chodzi z tym.
No to taka rureczka z boku jest.
No to trzeba odkręcić oba, nacisnąć, odmierzyć i wlać.
No i to co, tylko naciskasz i ci idzie do góry? Mhm. Okej. Mieszadełko.
Mieszadełko, mieszane.
To na razie niepotrzebne tu jest, żebym miała.
Bierzemy narzędzia.
Nie zamykamy panierki.
I teraz tak.
Zamykamy.
Ale jeszcze nie włożyłam.
Nie, bo jeszcze nie włożył, no ten. I teraz tak, tylko będzie na pewno, będziecie miał do wybrania narzędzia.
I teraz wkładam te narzędzia.
Mhm.
Pani już na wyślenie.
Dobra?
Czyli to...
Cicho.
Czyli...
Wcześniej.